Tomek sprzed N R P.
No halo.
Zapraszam na pobocze.
Znowu, a czemu? Stoję sobie.
No tak, zapraszam cofnąć się na miejsce parkingowe.
Jezu, przed chwilą mnie pan zatrzymywał z policji. Co tym razem?
Czekaj w pojeździe.
Co tym razem? Przed chwilą miałem tu kontrolę, dosłownie. Chciałem sobie odpocząć, zjeść.
Kumam. Nie, jedno przy na, parking przy naprawce na kasynie. No, sto trzydzieści siedem dwa.
O co chodzi?
Czekaj w pojeździe, weź.
Co znaczy czekaj w pojeździe? Chciałbym wiedzieć, o co chodzi.
No i zaraz się dowiesz, no poczekaj w pojeździe i zaraz się dowiesz. Cofnij się, gościu, ten co dojechał na parking.
Dobry dzień.
Wsiądziesz z pojazdu z rękami w górze.
Z jakiego powodu?
Dowiesz się, za niedługo. Wysiądź z pojazdu z rękami w górze.
Dobra, pasy muszę obpiąć.
Ogólnie.
O ja pierdolę, o ja pierdolę, o ja pierdolę.